Karawana handlowa nomadów na początku dwa tysiące trzysta dwudziestego pierwszego roku zdecydowała się na bardzo ryzykowny ruch. Nowo odkryta cywilizacja kosmitów zaintrygowała całą ludzkość, nie tylko z powodu rosnącego konfliktu z nimi, ale też samego faktu, że to pierwsza żywa rasa kosmitów, z którą można rozmawiać, negocjować, łączyć siły, handlować. Z tego też powodu, w poszukiwaniu nowych źródeł zysku, nomadzi zdecydowali się na coś, co wielu może uznać za istne szaleństwo. Nomadzi zawsze trzymali się na obrzeżach ludzkości, odkrywając nowe, niezamieszkałe systemy i wyciągając z nich wszystko, co może im przynieść zysk. Karawana handlowa nomadów Akjara zdecydowała się wylecieć w systemy bliskie systemom kontrolowanych przez Antaxan Hive Dominion. Ich podróż była pełna nadziei na zysk i możliwość nawiązania nowych kontaktów handlowych z systemami ludzkimi, które zostały odcięte od reszty Konfederacji. Jednakże, gdy zbliżyli się do odległego sektora kosmicznego, niespodziewanie natknęli się na Antaxan Hive Dominion. Akjara nigdy wcześniej nie miała do czynienia z obcą cywilizacją, do tego taką agresywną cywilizacją. Antaxan Hive Dominion, widząc ludzkie statki, zareagowali natychmiastowo, wysyłając swoje floty w celu zatrzymania intruzów. Karawana handlowa była zaskoczona i przerażona tym gwałtownym atakiem. Mimo desperackiej próby obrony, ich broń okazała się niewystarczająca w obliczu relatywnie zaawansowanej technologii Antaxan. Czego się spodziewali? Nawet w porównaniu do piratów, karawany handlowe miały przestarzałe podsystemy. W przypadku Akjara ich najnowocześniejsze technologie znajdowały się w małym niszczycielu, który udało im się naprawić w dwa tysiące dwieście trzydziestym roku. Najlepszym porównaniem różnicy technologicznej między Akjara a Antaxan Hive Dominion to jak porównać różnicę między współczesnymi żołnierzami Konfederacji a wojskiem O N Z u z dwudziestego pierwszego wieku. To krótkie spotkanie trwało mniej niż godzinę. Niektóre statki handlowe zostały zniszczone, innym udało się ledwo uciec z kosmicznej bitwy, ledwo nadając się do podróży kosmicznej. Antaxan Hive Dominion nie przejawiało litości, kontynuując pościg za uciekającymi statkami. Karawana handlowa nomadów Akjara skakała od systemu do systemu, jednak żywe biostatki Antaxan były tuż za nimi. Nomadzi byli zrozpaczeni i zszokowani tym, co się wydarzyło. Ich dotychczasowa podróż, pełna nadziei i optymizmu, nagle zamieniła się w istny koszmar. Nie tylko ponieśli ogromne straty materialne, ale również stracili wielu bliskich przyjaciół, rodzinę i towarzyszy w wiecznej podróży przez kosmos. Pięć dni, dwanaście systemów gwiezdnych, dwadzieścia trzy statki, ponad dziesięć tysięcy ludzi. Tyle było potrzebne, żeby uciec od Antaxan Hive Dominion. Dorzucić do tego czternaście statków i sześć i pół tysiąca ludzi straconych przy pierwszym kontakcie z kosmitami, to jedna z największych karawan w historii ludzkości została zredukowana do prawie niczego.
I tak czy siak, mimo wszystkich trudności, część karawany handlowej zdołała przeżyć i dotarła do nieznanego dla nich systemu. Wreszcie mogli ochłonąć, zobaczyć, co da się naprawić i formalnie pożegnać poległych. Akjar wyleciała z systemów Konfederacji z nadzieją na ładownię pełne dóbr, a skończyła w nieznanym kawałku kosmosu, zniszczona, może nawet i zapomniana. Po dramatycznym starciu z Antaxan Hive Dominion, plotki pomiędzy różnymi karawanami handlowymi o losie karawany handlowej nomadów Akjara rozeszły się prawie natychmiastowo. Zniknięcie największych z rodzin nomadów ciężko jest nie zauważyć. Jednak zaledwie rok później, w dwa tysiące trzysta dwudziestym drugim, w świeżo skolonizowanym systemie K X czternaście zero zero dwa pojawiła się mała karawana handlowa, która twierdziła, że jest oryginalną karawaną Akjara. I ich największy towar, jaki przynieśli z sobą? Historia, która przyda się w konflikcie z Antaxan Hive Dominion.